Cześć kochani, witam wszystkich, Kinga z tej strony, kanał MrsGarden. W dzisiejszym filmiku postaram się odpowiedzieć na to pytanie, czy koniec listopada, a początek grudnia to jest za późno na nowe rośliny w ogrodzie. Na co zwrócić uwagę, kiedy kupujemy nasze ciemierniki w centrum ogrodniczym oraz co zrobić, kiedy się okaże, że korzenie naszej roślinki są za bardzo związane, są przerośnięte, po prostu za długo stała w doniczce. Zapraszam. W tym momencie, czyli pod koniec listopada, dla wielu z Was sezon ogrodowy już się zakończył, a dla niektórych, czyli między innymi dla mnie, on powoli zbliża się ku końcowi. Odwiedzając sklepy ogrodowe w tym okresie, można się natknąć na naprawdę fajne promocje, naprawdę duże przeceny. No a przecież kto nie lubi fajnej promocji, zaoszczędzenia trochę pieniędzy na naszym hobby, na fajnych roślinkach. No ale kupując nowe nabytki w tym okresie, pod koniec listopada, początek grudnia, możemy sobie zadać pytanie, czy nie jest za późno na to, żeby posadzić tę roślinę w ogrodzie? Odpowiedź na to pytanie brzmi nie. Jest pewien detal, na który warto zwrócić uwagę i zaraz Wam o nim opowiem. Niektóre poradniki ogrodnicze twierdzą, że dopóki możemy wbić szpadel w ziemię, dopóki możemy zrobić dół na naszej rabacie, można sadzić rośliny wieloletnie. Ja osobiście może nie byłabym aż tak ekstremalna, dlatego moim sposobem na późne nasadzenia jesienne jest to, aby sprawdzić naszą pogodę długoterminową. Jeśli w najbliższym okresie 10 do 14 dni temperatura w nocy nie spadnie poniżej 0, minus 1 stopni, a w dzień będzie dodatnia, mamy spokojnie zielone światło na to, żeby posadzić nasz nowy nabytek w ogrodzie. Jeśli trafią nam się jedna czy dwie nocki, gdzie będziemy mieli na przykład minus 2 stopnie, tak jak u mnie to jest zaplanowane, ale w ciągu dnia ta temperatura będzie się wahać nadal na plus 5, plus 7, plus 4, spokojnie, bez obaw możemy posadzić naszą roślinkę na naszej rabacie. Dla tych z Was, którzy zakupili po promocyjnych cenach w tym momencie roślinki, ale nie są pewni, gdzie chcą je jeszcze posadzić, dobrym wyjściem jest posadzenie nowo nabytej sadzonki w doniczce. Posadźmy ją gdzieś w miejscu, gdzie nie będą nam przeszkadzały. One sobie przezimują na rabacie, w doniczce, a na wiosnę możemy ją wykopać i posadzić na utworzone dla nich specjalne miejsce, bo na przykład w tym momencie nie mamy nowej rabaty, a mamy ją zaplanowane na wiosnę. Ja 2 lata temu próbowałam przezimować moje ciemierniki, które też kupiłam w promocji w doniczce, ale zaczęły naprawdę marnieć, zaczęły się męczyć i byłam zmuszona posadzić je w grudniu, gdzie już były minusowe temperatury. Dobra wiadomość, ciemierniki przetrwały, w tym roku nawet szykują się już powoli do kwitnienia, więc jeszcze spokojnie można sadzić rośliny wieloletnie o tej porze do ziemi. Na co zwrócić uwagę, kupując sadzonki ciemierników? Przede wszystkim na to, żeby miały śliczne, błyszczące, zielone liście. Dobrze jest spojrzeć pod spód tego liścia, czy nie przynosimy do naszego ogrodu jakiegoś dodatkowego mieszkańca.
Dobrze jest też zakupić sadzonkę, która ma małą ilość mocno rozwiniętych kwiatów. Chodzi o to, że im sadzonka ma więcej takich pączków kwiatowych, tym dłużej będzie nam kwitła. Ja wiem, że patrząc w centrum ogrodniczym na sadzonki, kierujemy się tym, żeby wybrać jak najwięcej tak rozwiniętych kwiatków, ale to oznacza, że ta sadzonka jest już po prostu dalej w stanie kwitnienia i może nam kwitnąć o wiele krócej niż sadzonka, która ma dopiero właśnie takie świeże, powstające kwiatki. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, to system korzeniowy. Ja tutaj trochę dałam ciała, no ale przyznam się szczerze, ta sadzonka była naprawdę w dobrej promocji, więc jej system korzeniowy aż tak bardzo mnie nie martwi. Jaki tutaj jest problem? Okazuje się, że ta sadzonka ma po prostu bardzo ściśnięte korzenie, ma je bardzo przerośnięte, najwidoczniej była w tej doniczce przez duży okres czasu. Dla mnie nie ma problemu, wiem co zrobić, żeby pomóc naszej sadzonce dobrze się zaaklimatyzować na naszej rabacie i zaraz Wam to pokażę. Oto miejsce docelowe mojego ciemiernika. Dołek już mam wykopany. Warto pamiętać, że dołek powinien być takiej głębokości, jaka jest długość doniczki, a nawet trochę płytszy, ponieważ ciemierniki są bardzo wrażliwe na zalewanie. Jeśli posadzimy je chociaż troszeczkę ponad poziom ziemi, będziemy wtedy mieli pewność, że nasz ciemiernik będzie cierpiał z powodu nadmiaru wody i nam nie zgnije. Co zrobić, żeby nasza sadzonka, która ma aż tak ściśnięte korzenie, dobrze sobie poradziła na nowym miejscu? Otóż warto taką sadzonkę, takiej sadzonce warto przyciąć korzenie. Ja to robię w ten sposób, że biorę ostry sekator, może być nóż, mogą być nożyczki i po prostu przycinam te korzenie. Robię takie nacięcia, żeby przełamać pamięć korzeni, ponieważ te korzenie były długo w doniczce i one w tym momencie są nauczone rosnąć dookoła. Jeśli wsadzimy taką sadzonkę do ziemi z takimi korzeniami bez nacięcia ich, te korzenie będą nadal rosły dookoła tej sadzonki, a poprzez nacięcie korzeni, poprzez poluzowanie dajemy im możliwość po prostu rośnięcia na boki. Możemy trochę poruszyć ten korzeń, troszkę je poluzować. Ciężko będzie, bo naprawdę ta sadzonka jest... Nie wiem ile lat była w doniczce, ale dobrze to nie wygląda. To jest naprawdę sam korzeń. I tak naciętą sadzonkę z poluzowanymi korzeniami możemy troszkę tutaj ponaciskać.
Sadzimy w naszym dołku. Ponieważ jest jesień, nie każdy się ze mną zgodzi, żeby dodać w tym momencie nawóz. Ja go dodaję. Roślinka może w tym momencie z niego nie skorzysta, bo już jest trochę za zimno na nawożenie, ale wiosną, kiedy mój ciemiernik zacznie wzrost, korzenie zaczną pobierać ten nawóz i ja na wiosnę już nie będę musiała się martwić, że muszę nawieść tą roślinkę. Sadzimy ją. Ja wykopałam dołek tak, że ona jest delikatnie ponad poziom ziemi. Tak wygląda mój nowy ciemiernik na swoim nowym miejscu. Tutaj obok widzicie kolejnego ciemiernika, który powoli zaczyna nieśmiało wypuszczać nowe listki. Moje paprotki to są witlice japońskie, powoli zaczynają zamierać, ponieważ już się robi dla nich za zimno. A co zrobić po posadzeniu naszych ciemierników? Po posadzeniu oczywiście podlewamy je dosyć obficie, ponieważ mimo tego, że już mamy chłody, każdą nową posadzoną roślinkę podlewamy i dbamy o to, żeby miała mokro. Podlewamy do tego momentu, aż totalnie zamarznie ziemia. Jeśli obawiacie się o przymrozki, taką nowo posadzoną roślinkę możecie też przykryć liśćmi, trawą, jakąś rodzajem kory. Po prostu możecie ją zaściółkować, żeby mieć pewność, że system korzeniowy tej roślinki będzie miał dodatkową ochronę przed zimnem. A więc moje późne jesienne nasadzenie jest już gotowe, a ja Wam chcę szybko pokazać, jak wyglądają ciemierniki, które 2 lata temu <laughs> ledwo odratowałam, ponieważ coś strzeliło mi do głowy, żeby zimować je w doniczce. Te ciemierniki możecie obejrzeć w filmiku pod tytułem Ciemierniki, jak przycinać ciemierniki, uprawa oraz pielęgnacja. Link do tego umieszczę w opisie wideo albo w lewym górnym rogu tego filmiku. Ale jak widać, późno jesienne, a nawet to już było wczesnozimowe sadzenie tych ciemierników wcale im nie zaszkodziło, a nawet muszę szczerze powiedzieć, bardzo im pomogło. Mam nadzieję, że kolejny filmik na moim kanale będzie dla Was bardzo przydatny, a w tym momencie chcę Wam podziękować za odwiedzenie mojego kanału. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i oczywiście widzimy się w następnym. Cześć!